Konflikt pokoleń jest równie stary jak ludzkość, w związku z tym tego tematu nie mogło zabraknąć w najbardziej kultowych serialach epoki PRL. Hej, Sławomir Koper, historyk, autor książek historycznych, specjalista od spraw, których na pewno nie znajdziecie w podręcznikach. Dzisiaj o konflikcie pokoleń w słynnym czterdziestolatku. Konflikt pokoleń zajmuje sporo miejsca w serialu, gdyż inżynier Karwowski i jego żona Magda jakoś nie mogli dogadać się ze swoimi dziećmi, czyli z Markiem i Jagodą. Szczególne problemy stwarzał Marek, który miał problemy z nauką i potrafił jednego dnia dostać 6 ocen niedostatecznych z 5 przedmiotów, szóstą z zachowania.
Myśmy razem go bili. Tatuś go lał, a ja go kopałem.
Marek, Marek. Marek, bądź cicho.
Problemy miewała także Jagoda, która kiedy dostała ocenę niedostateczną z geografii, to spotkała się z ostrą reprymendą ojca. Następnego dnia nie wróciła ze szkoły do domu i przerażeni rodzice ruszyli na jej poszukiwania. Przy okazji dowiedzieli się, że córka, jako potomek dyrektora, zaliczana jest do tak zwanej bananowej młodzieży, a to wcale nie oznacza, że nosiła spódnicę w banany, jak początkowo podejrzewali. Jedną z najlepszych scen tych poszukiwań była wizyta Karwowskiego u kolegi Jagody, który był z zamiłowania perkusistą. Chłopak grał na ulubionym instrumencie i kompletnie zignorował matkę i Karwowskiego, którzy przekrzykując usiłowali dojść z nim do porozumienia. Ciekawostką pozostaje natomiast fakt, że Mirella Olczyk, grająca Jagodę, zasugerowała, że powinna mieć problemy z geografią, a nie z matematyką, jak początkowo proponowano. Okazało się, że w szkole tak naprawdę prześladowała ją nauczycielka geografii, dlatego że była przeciwna jej grze w serialu. W związku z tym na wielu ujęciach z Jagodą widać rozłożone atlasy geograficzne, gdyż dziewczyna tak naprawdę uczyła się w przerwach od zdjęć. Mało znaną sprawą jest natomiast fakt, że w rolę Jagody wcielały się dwie dziewczynki. Pierwszą była Grażyna Woźniak, która grała rolę córki Karwowskiej przez 13 odcinków, a dopiero potem, kiedy ona zrezygnowała, gdyż miała problemy osobiste i rodzice się rozwodzili, to pojawiła się Mirella. Kłopot polegał na tym, że między dziewczynami była jednak różnica 12 cm wzrostu i tak naprawdę trzeba było je zupełnie inaczej filmować, żeby widzowie nie zauważyli tego mankamentu. Olczyk studiowała historię sztuki, natomiast serialowy Marek, czyli Piotr Kąkolewski, został architektem, czyli jak widać problemy z nauką miał tylko na planie filmowym. Natomiast Grażyna Woźniak wyjechała na jakiś czas do matki, potem powróciła do kraju i obecnie pracuje w Centrum Europejskim Uniwersytetu Warszawskiego. O rolę Jagody starała się także Anna Kalata, późniejsza bizneswoman, posłanka i minister. Napisała do producentów wzruszający list, ale jednak tej roli nie dostała. Po latach powetowała sobie to, że na koniec kariery politycznej zagrała w hinduskim filmie oraz wystąpiła w jednej z edycji Tańca z Gwiazdami. Konflikt pokoleń był także tematem przewodnim innego kultowego serialu, nieco wcześniejszego, Wojny domowej. Zarówno Kamińscy, jak i Jankowscy mieli problemy wychowawcze, zarówno z 16-letnim Pawłem, jak i z 15-letnią siostrzenicą Anulą. Szczególne problemy stwarzał Paweł, który po pierwsze źle się uczył, palił papierosy, interesował się muzyką i dziewczętami.
Nie jesteś zadowolony ze swoich rodziców?
Kto jest zadowolony? Matka się awanturuje.
Ojciec jak wraca z inspekcji z terenu, to robi inspekcję u mnie i też się awanturuje.
Matka, czyli Irena Kwiatkowska, pasowała się do tego, że wykradała synowi zdjęcia jego kolejnych sympatii. Wraz z mężem Kazimierzem Rudzkim analizowali je i zastanawiali się, dlaczego dany związek trwał dłużej lub krócej. Śledziła też swojego syna i na oczach właśnie Pawła została zbesztana przez strażnika w warszawskich Łazienkach za chodzenie po trawnikach. W serialu nie mogło oczywiście zabraknąć muzyki młodzieżowej, a kultową sceną był muzyczny jam w mieszkaniu Kamińskich. Starsze pokolenie nie mogło zrozumieć, że to chodziło o muzykę, a nie o grupowe smażenie marmolady.
Tak mi źle, tak mi źle, tak mi szaro, tak mi szaro. Każdy dzień ciągnie się jak makaron, jak makaron.
W kolejnych odcinkach pojawiały się jeszcze inne kłopoty, czyli problem z długością włosów Pawła, czy kwestia palenia przez niego papierosów. Jak widać, każde pokolenie miało problemy ze swoimi rodzicami. Tego rodzaju sytuacje były zresztą dość charakterystyczne dla tamtej epoki, kiedy nie było telefonów komórkowych, internetu i telewizji satelitarnej. A co więcej, rodzice i dzieci spędzali ze sobą więcej czasu i dochodziło do dużych różnic zdań. Cóż, ja osobiście pamiętam, że moi rodzice, to ciężko sobie wyobrazić przy mojej fryzurze, mieli do mnie pretensje za zbyt długie włosy w czasach liceum. Chociaż były spory, to jednak trzeba przyznać, że te światy młodych i starszych na siebie wzajemnie nachodziły. Co więcej, raczej nie było narkotyków i dopalaczy. Różne problemy załatwiano po prostu słownie, na zasadzie dyskusji. Mam wrażenie, że pod tym względem rodzice i dzieci się znacznie kiedyś lepiej rozumieli niż obecnie. Może dlatego, że ze względu na internet, telefony komórkowe tak naprawdę młodzież nie odrywa wzroku od swoich laptopów, tabletów czy telefonów. Raczej nikt obecnie już nie potrafi zrozumieć dyskusji na temat długości włosów czy stroju. W szkołach obowiązywały przecież kiedyś mundurki, a dziewczętom w liceum zabraniano nawet delikatnego makijażu. W ogóle nie mogły też nosić biżuterii, ale tak jak obecnie słyszało się ciągłe narzekania na złe czasy i złe wychowanie młodzieży. Najwyraźniej w każdym pokoleniu tak będzie zawsze. Więcej o serialach epoki PRL znajdziecie w mojej książce PRL po godzinach. A jeżeli Wam się podobało, to lajkujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie, nowy odcinek vloga zawsze w sobotę w samo południe. Hej!